Czołem załoga, z tej strony Lady Nina, a wy oczywiście oglądacie M T V Cribs. Dzisiaj razem na odległość będę ze Smolastym. Dosłownie zrobię mu wbitkę na chatę i zajrzę w każdy kąt. No to co, nie traćmy czasu, łączę się ze Smołą. Cześć Smoła, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Siema Nina, siema M T V, welcome to my crib.
Powiem ci, że jestem pod wrażeniem twojej fryzury. Gdzie ty żeś się tak ostrzygł, jak nie wolno?
Wiesz co, to jest specjalna fryzura robiona w domowych warunkach. Yy, po prostu wzięliśmy specyficzny garnek i wycięliśmy to, jak widać, yy, właśnie w taki <laughs> sposób. Także nic dodać, nic ująć. A to, co, to, to, to są pozostałości po prostu po poprzednich włosach, więc absolutnie nie było tutaj żadnych, yy, fryzjerskich skłonności.
Za którymi codziennymi e, czynnościami tęsknisz, których teraz nie można wykonywać najbardziej?
Dla mnie codzienną czynnością od, od ostatniego roku lub dwóch, dwóch bardziej było granie koncertów. I to w takiej dosyć masowej skali, typu sześć koncertów tygodniowo, po dwa dziennie, czasem nawet po trzy dziennie się zdarzało. Więc tęsknię za tym, czuję się troszkę jak takie zwierzątko, które jest w klatce i nie może wyjść na, do, powiedzmy, do cyrku na, na środek sceny i grać. Czuję się, że moja energia jest blokowana w jakimś sensie. Staram się z, się z tym radzić zamiennikami jakimiś, na przykład, nie wiem, słuchaniem i produkowaniem nowej muzyki cały czas, albo, albo graniem na, na konsoli. To jest troszkę mniej ambitne, no ale co zrobić.
Słuchaj, no właśnie, to koncertowanie w tym roku to nie pójdzie, a przecież pan żeś wydał płytę dosłownie kilka dni temu.
Tak jest, tu właśnie tak przypadkowo się zdarzyło, że koło, koło dłoni swojej mam ją. Tak, to jestem też ja właśnie w poprzednim wydaniu, troszkę, troszkę inny, ale, ale wciąż ten sam człowiek.
Ale cały czas taki sam, taki piękny, no po prostu piękny.
A dziękuję bardzo. Wiem, że to była ironia w naj, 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 najmocniejszej postaci, ale i tak jest mi miło. Yy, tak, to jest mój album, który właśnie wyszedł sobie i, i, i staram się wszelkimi metodami go wam zaprezentować, nie mając do dyspozycji swojej ulubionej yy, specjalizacji, czyli właśnie występów na żywo aktualnie, więc internet bardziej, no ale co, co innego możemy zdziałać w tych czasach, tak?
Słuchaj, a jak powstawał ten krążek? Czy udało ci się wyrobić z zarejestrowaniem wszystkich numerów przed całą pandemią i sytuacją dość niespodziewaną, która nas wszystkich zastała?
Miałem to szczęście, że wszystkie ślady, które musiałem nagrać, zostały zarejestrowane przed pandemią, więc nasza praca ograniczyła się do miksowania i masterowania reszty utworów, czyli bardziej rzeczy, które można zrobić śmiało przez, przez, yy, przez internet.
No więc takie kolejne szczęście w nieszczęściu, bo jakby trzeba było jeździć do studia, to mogło być więcej problemu i musiałbym to nagrywać pewnie sam w domu na gorszych, na gorszym mikrofonie, więc, więc cieszę się, że chociaż tyle się udało, że ten album jest już dostępny i, i nie było żadnych problemów.
A którego numeru do tej pory e, słuchałeś najczęściej?
No wiesz co, ostatnio miałem dużo słuchania utworu właśnie Perła na dnie, ponieważ on wyszedł y, chwilę temu, jako w sumie już ostatni tak naprawdę taki singiel przed, y, przed albumem i, i siłą rzeczy ten numer żeśmy dopieszczali, jeszcze robiliśmy teledysk, więc ten numer y, jest w mojej głowie najmocniej.
Myślę, że to też jest dobry moment, żeby zrobić ci już totalną wbitę na chatę, no.
Tak, bo zacznijmy może od balkonu, bo jest najbliżej. No balkon generalnie jest taki ni to spory, ni to mały.
Nie, no nie jest zły, ale jakiś stoliczek by ci się tam przydał.
Tak jest. Czasem tutaj sobie przychodzę na papieroska bardzo rzadko, sporadycznie, jak się czymś zdenerwuję, czyli właśnie bardzo rzadko ostatnio. Dzięki temu, że, dzięki temu, że te widoki są dosyć mało inwazyjne, jeśli chodzi o, o jakieś tam metropolię, wiesz.
Okej.
Tutaj jest mój salon połączony, o, mój kolega, który właśnie chroni się przed, kolega Maciek, który się chroni przed, przed koronawirusem w pewnym sensie, no staramy się jakby dbać o, o bezpieczeństwo.
Cześć Maciek, cześć Maciek, cześć. <laughs>
Tak, tutaj, tutaj, tutaj mamy zestaw śniadaniowy mój obecny, czyli, czyli pizza oraz, oraz pan Budda, który ratuje mi równowagę mojego umysłu od pewnego czasu. Tu jest kolega Wojtek, który gra sobie na, na plejaczku. Kolega nie ma akurat maski, kolega nie ma, nie ma maski, ponieważ jesteśmy od niego dwa metry, a po drugie, po,
Poczekaj, wróćmy do tej pizzy. Co wy chłopaki, na śniadanie pizzę wsuwacie?
no takie czasy właśnie nastały, że, że wiesz, że, że bezpieczniej tutaj obkupić się w pizzę niż, niż, niż chodzić. Yy... <laughs> Dobra, nie będę ukrywać, po prostu lubię jeść pizzę. No, chciałem wyjść na jakiegoś healthy, healthy inteligenta, ale lubię po prostu pizzę, no i koncertów nie ma, więc, więc, więc jakby też nie ma co się spinać za bardzo aktualnie na jakiś tam e, sylwetkę, nie na sylwetkę jakiegoś, kurczę, boga greckiego, więc, więc, więc po prostu jemy sobie tłuściutką pizzę i gramy w tłuściutkie gry. Budujemy też klocki Lego, ponieważ aktualnie jak chcę się pobawić z ekipą w koncert, to udajemy, że to jest nasz turbus, tu jest przyczepa, stawiamy jakiś sprzęt jeszcze czasami na to i jedziemy na przykład dzisiaj Lublin, uuu, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj nie wiem, Kraków, wow.
Aha.
No, to jest jedyna opcja na symulację koncertu aktualnie.
Dobra, ale ten stolik stoi na jakimś zajebistym chodniczku.
To jest jakby generalnie dywan trawiasty, nie smolasty. No jest super, tutaj w ogóle pompki na, nie, na nim robię i tak się fajnie odbija, wiesz. Yy, no jest po prostu stworzony do wszystkiego, do golfa też można czasem pograć, jak, jak się dziurę jakąś zrobi, myślę, albo w piłkę nożną jakiś taki mały mecz.
No jest do wszystkiego generalnie. Można się turlać, można spać, nawet tutaj ziomal, ziomal kiedyś tutaj spał po, po imprezie, więc jakby jest wszechstronny bardzo ten dywan. I rzeczywiście naprawdę ten dywan jak trawa ma właściwości, jeśli chodzi o, o, o dotyk.
Super, a jesteśmy w salonie, tak się domyślam przynajmniej.
Tak. Tak, tutaj jest, tutaj jest na przykład moja deskorolka, która, ja jestem ogólnie skejciorem mocnym ze starych czasów. Teraz już nie, nie śmigałem na desce długo, bo, bo, bo boję się, no powiem szczerze, no po prostu bałem się, też menadżer mi odradzał, bo wtedy z koncertów by była lipa, więc jedyny okres, kiedy...
Ty, ale teraz koncertów nie ma, zrobisz jakąś sztuczkę?
Tak, zrobię, potrzymaj. Nie wiem, czy się uda coś, ale jakiś prosty triczek, taki... Weź tam tutaj może dalej. No to widać.
<laughs>
Tutaj jest moje pianino, na którym, na którym y, często gram. Od, przez, ostatni, przez ostatni miesiąc się nauczyłem więcej na pianinie grać niż, niż przez ostatnie dwadzieścia parę lat życia.
Nie. To pianinko chyba ładnie ci gra przez to, że masz tak czysto na, na ścianach i tyle przestrzeni.
To, że ten, ten, to mieszkanie jest takie w pewnym sensie puste, jest plusem przy graniu na pianinie, ponieważ tworzy się taki naturalny pogłos zajebisty. Jakbym po prostu miał jakiś fortepian za, za sto tysięcy, a to jest zwykłe pianinko.
A pograsz coś na tym pianinku?
No pewnie.
A zagraj coś.
Dobra, nie będę, nie będę tutaj Chopina udawać, ale coś tam się uczę grać. To jest kawałek, Old, kawałek, kawałek Fireflies Owl City ze starych czasów, kto kojarzy to.
Czekaj, Smoła! Mam, mam, mam dla ciebie prezent po koncercie, zobacz.
O, dziękuję ci bardzo. Też taki sztuczny?
Możesz przejąć.
Czy prawdziwy?
Ty, nie, po prostu usechł. <laughs>
Aha, bardzo dziękuję za, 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 za taki gift w takim razie.
Proszę, kuchnię widziałam tam za pianinkiem.
Tak, tutaj jest kuchnia moja. Yy, tak jak mówiłem, albo nie mówiłem, że ja jestem generalnie kucharzem średnim, więc yy, mam tylko patelnię sobie tutaj jedną, która w ogóle była używana chyba z trzy razy do tej pory. Jeszcze się świeci, nie powiem jak co. No i co? No i moja kuchnia jakby polega bardziej na tym, że po prostu jest, bo jakby kiedyś mi coś odwaliło, żeby to mieszkanie komuś dać albo wynająć, to, to żeby po prostu była kuchnia dla tego kogoś. A ja tutaj tak, w lodówce mam dla odróżnienia od tego, co jest na stole, również jakieś tam szczątkowe.
A pokaż, co masz w lodówie. A ile te slajsy mają? Leżą tam już z miesiąc, czy raczej parę dni?
Nie, to są świeże slajsy, bo to nie jest jakby <laughs> wystawa antyków, tylko bardziej coś, co jeszcze można spożyć, myślę, dzisiaj wieczorem, jak w tańcach.
Rozumiem, że w szafkach nie masz zapasu mąki, cukru i raczej się tam nic nie dzieje.
Wiesz co, mam dużo miodu, bardzo lubię miód. W każdej postaci, do herbaty, do herbaty, do, na kanapki i
Mordo, ale ja widzę, że ty takie jakieś kable ci z sufitu wiszą, to tam jeszcze żeś żadnych lamp nie zawiesił.
<laughs> chcieliśmy tego uniknąć, żeby nie było tego widać, ale no jakby prawda zawsze wyjdzie na jaw. To tak, to wynika z tego, że po prostu to mieszkanie, mimo że już tam powiedzmy rok tutaj mieszkam, to wciąż traktuję je bardziej jak bazę koncertową. I nie, nie jestem też jakimś fanem wykończeń. W sensie wiadomo, że warto wykończyć mieszkanie, ale nie jestem jakimś wielkim fanem, no nie zwracam uwagi na takie rzeczy. Dla mnie ważne jest, żeby po prostu chata była fajnie osadzona, żeby można było schować yy, dużo rzeczy, ciuchów koncertowych, yy, konsola, żeby fajnie, w fajnym miejscu była, telewizor i, i czuję się dobrze. Nawet nie zwróciłem uwagi na te rzeczy tak naprawdę, które, które ty zwróciłaś, więc to widzimy taką różnicę chyba mężczyzn i kobiety. <laughs> Idziemy teraz do garderoby mojej, więc przerzucę kamerę.
Okej.
To jest pierwsza garderoba bardziej zimowa, czyli moje wszystkie futra. Ja swego czasu bardzo lubiłem śmigać w futrach, teraz troszkę mniej może. Różne kolory, oczywiście wszystko sztuczne, nie ze zwierząt. Tutaj są swetry nerdowskie, których moja matka strasznie nie lubi. Zawsze jak tak się ubieram, to mówi, że, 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 że dziwnie. Ja, ja swego czasu właśnie lubiłem tak na przekór się po prostu, wiesz, faka pokazać wszystkiemu i założyć sobie po prostu sweter jak informatyk jakiś, wiesz, taki nerdowy i po prostu i tyle. Tutaj mam e, buciory.
Mhm.
Jestem fanem generalnie no, butów. Fajnie jest sobie rano po prostu mieć taki tam wybór. E, Zawsze te buciki lubiłem sobie zbierać. Tu na przykład są trampeczki z moim customowym logiem.
Cool.
Tutaj mam jakieś również drugie trampki z moim logiem, z jednym logiem oraz z drugim logiem.
Dużo trampek, dużo trampek tam widzę.
No tak, jestem trampkarz. Tutaj są moje buty pierwsze, jakieś takie, takie co najdłużej przeszły. Kiedyś byłem taki bardzo niezdecydowany, więc za, za napisałem sobie na jednym bucie jest, na drugim nope, żeby zawsze jak mam jakiś tam dylemat, to po prostu robię losowanie, którą nogą tupnę, to, to albo to robię, albo tego nie robię. Tak, tutaj idziemy teraz do mojej łazienki. Tak jak możesz już zauważyć, wszędzie są kafle szare, takie same, to jest mój jakiś tam wymóg. Nie wiem, czy to jest modne w, w świecie designerów mieszkań, ale, ale mi się po prostu podobały od razu, jak wszedłem do sklepu z takimi rzeczami, że chcę mieć wszędzie takie płyty.
Ile ma twoja chałupa?
osiemdziesiąt metrów, wiesz, z tym balkonikiem, więc tak spoko, spoko.
Spoko, kawał chałupy.
Spoko, w sensie fajnie się czuję. Trochę się czasami boję, bo przy takim dużym mieszkaniu każdy ma jakiś szmer czy puknięcie powoduje u mnie paranoję, ponieważ jestem fanem horrorów typu Paranormal Activity. Po prostu wydaje mi się często, że jakiś cień się pojawia na końcu mieszkania, zwłaszcza jak jestem przemęczony i ciężko mi wtedy usnąć. Jesteśmy teraz w, w mojej świątyni tak naprawdę. Może nie wygląda to jak świątynia, bo wygląda tak samo jak inne pokoje praktycznie, ale jest jedna znaczna różnica, ponieważ jest to moje, jest to moje studio. Yy, tak.
A.
Tutaj są moje, z-, postawiłem sobie swoje platynowe i złote płyty. To są niestety płyty już nieaktualne, bo teraz te płyty są potrójnie platynowe, ale nieważne. Większość w ogóle swoich płyt platynowych oddałem na, na licytację na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, no bo dla mnie to tak naprawdę jest tylko coś, co jest, a dla kogoś, sądząc po tych licytacjach, które były, naprawdę sporo, sporo kasy można było zarobić na, na szczytne cele, więc y, dlaczego by tego nie oddać, tak? Więc zostały mi tylko takie dwie, ale również y, dobrze je wspominam, więc, więc, więc spoko, wystarczy mi to, co jest tutaj.
Super, super. Widzę odsłuchy, komputerek.
Tak, jest odsłuch do robienia bitów. Teraz wracam do produkowania kawałków, więc tutaj jest takie małe mini pianinko do bardziej do jakichś tam, y, wiesz, syntetycznych brzmień, nie do grania oczywiście całych y, kawałków jakichś tam y, chopinowskich, ale żeby sobie tam jakiś basik czy, czy jakąś gitarkę dograć, to to jest wystarczające jak najbardziej. Tu jest komputerek.
A co tam z tyłu za gacie się suszą jeszcze?
A, z tyłu jest y, <laughs> suszarka. Ja mam, ja mam generalnie taką metodę, że y, nie lubię układać rzeczy do szafy za bardzo, więc biorę prosto stąd y, na dzień, a potem prosto z dnia do pralki. To teraz idziemy do mojej sypialni. Ja generalnie jestem też fanem takiej techniki, żeby spać na, na jak najbliżej podłogi. Czytałem gdzieś o tym, że, że im jesteś bliżej, bardziej uziemiony podczas spania, to tym jest lepiej dla, dla twojego snu i w ogóle dla, dla, dla kręgosłupa czy coś takiego.
Mhm.
I więc po prostu śpię na materacu i to nie jest jakby z lenistwa, że mi się nie chce kupić łóżka, tylko po prostu yy, spoko mi się śpi po prostu na materacu, tak studencko trochę. No dobra, to może przejdziemy do drugiej garderoby, która jest trochę ciekawsza, mniej taka...
Uhuhu, dwie garderoby, człowieku.
Tak jest. Tak, tutaj jest druga garderoba, w której są różne ciekawe elementy z moich różnych teledysków, z moich yy, wystąpień na żywo, takich jakichś tam powiedzmy bardziej yy, powszechnych. Różne naprawdę faktury. Tutaj na przykład mam marynarkę, w której byłem na Sylwestrze w Warszawie przedostatnim. Tutaj z pewnego muzycznego festiwalu również mam kurtkę customową, którą mi zrobiła moja stylistka Mambi, którą pozdrawiam bardzo serdecznie. Na przykład tutaj mam spodnie z klipu do utworu Raj, gdzie Mambi wymyśliła zajebisty patent, że jest obraz, który nazywa się Raj i, i wycięła z niego, wycie, wycięła z niego, wycięła z niego po prostu fragmenty obrazu i przyszyła je na spodnie.
Bosza. Mhm.
No i tutaj jeszcze wam na przykład pokażę tobie i wam, drodzy odbiorcy, mój kombinezon z teledysku do utworu Tusz.
Ja bym chciała teraz e, sprawdzić niczym perfekcyjna pani domu, czy masz tam porządek.
Tak, staram się jakoś to w miarę ogarniać, w przeciwieństwie do swojego życia.
<laughs>
Tutaj mam jakieś skarpetki, generalnie tylko skarpetki, żeby po prostu sobie były i żebym, jak się gdzieś na speedzie rano muszę wyjść, to teraz raczej nie, ale kiedyś, to, to żeby mieć na wyciągnięcie ręki.
Ale do pary!
Tutaj są spodnie jakieś tam na basen, na, na piłkę nożną, bo lubię też piłę bardzo grać.
Ej, Smoła, ale ty masz skarpetki do pary, to jest niewyobrażalne.
Koszulki piłki. No.
Jak ty to zrobiłeś?
Słucham?
Mówię, że masz skarpetki do pary. Poparowane.
No tak, tak się zdarzyło, że, że tutaj magiczna ręka pewna y, <laughs> mi tutaj pomogła w tym <laughs> trochę.
Tutaj mam spodnie, kilka wyciągnąłem pary do właśnie do poprzedniego tam zaprezentowania, bluzy z kapturem, takie właśnie do biegania, jak sobie czasem rano pobiegnę raz na rok gdzieś na jakiś sprincik czy coś.
Ale człowieku, jaki ty masz porządek.
Paski akurat teraz jest ich trochę mniej, bo nie wiem, gdzieś indziej pewnie są, porozwalane po, po czeluściach, których ci nie pokażę. Szelki robotnicze do jakiegoś klipu chyba, albo do jakiegoś koncertu, właśnie taki outfit sobie wymyśliłem, że sobie ze sklepu robotniczego kupiliśmy takie szelki właśnie dla, dla, dla robotnika i zajebiście wyglądały w nocy, kiedy światło świeciło neonowe, takie kozak.
Cool, a powiedz mi jeszcze, czy, czy o porządek w twoim domu dbasz sam, czy masz jakąś panią sprzątającą, co tam przychodzi raz na miesiąc i myje okna i szoruje kafle?
No i tyle w tym pomieszczeniu. Jest, jest pani, ale staram się coraz częściej samemu o to dbać. Pani przychodzi raczej wtedy, jak na przykład jest, wyjeżdżam na koncerty na, na, na cztery dni powiedzmy i chciałbym, i marzy mi się, żeby wrócić do domu, który jest czysty.
Jak tak e, zrobiliśmy już przebieżkę po tej chałupie, to mam takie e, wrażenie, że to jest kawał dobrej przestrzeni na melanże. Czy jak wszystko wróci do...
Potwierdzam, potwierdzam, bo swego czasu, swego czasu tutaj bardzo dużo się wydarzyło różnych rzeczy.
Tak?
Też sporo potrzebowałem tutaj oczyszczenia tej chaty drewienkami różnymi palącymi się albo właśnie takim budzą, żeby te demony melanżowe stąd wyplenić.
Aha.
No i wszystko jest po coś jakby, tak? W sensie robię to teraz po to, żeby znów za jakiś czas ta chata mogła do tego wrócić.
Okej. Drodzy widzowie, teraz zobaczycie prosiaka e, Smolastego. Mam nadzieję. Pokażesz nam ten garaż?
Tak, i lecimy właśnie do garażu. As you wish.
Nastąpił szybki teleport do garażowni.
To jest moja kochana.
Ojej. Piękna. Rany.
Mamy z nią fajny dialog, bo nazywam ją prosiaczkiem, kiedy ja mówię cześć prosiaczku, ona się odzywa. Zobacz sama. Cześć prosiaczku. O.
<laughs> Chyba powiedziała, kocham cię. <laughs>
Tak, on tak często mówi i mi to bardzo schlebia. Prawdziwa miłość przetrwa wszystko.
Słuchaj, większość chałupy chyba już zobaczyłam, e, dlatego pozwolę sobie na ten cudowny moment, który uwielbiam w naszym programie, czyli challenge dla gwiazdy. I to ty będziesz musiał w nim wystartować. Nie możesz tutaj się wysługiwać kolegami, mój drogi.
No dobra, no to dawaj, tylko powiedz, co to jest.
E, Smoła, challenge będziesz miał e, muzyczny. E, otóż będziesz miał piętnaście sekund, aby zagrać na swoim pianinie w laskotek na płotek i uwaga, no lajcik, lajcik, tak ci się wydaje, ale będziesz musiał to zrobić stopą.
No to lajcik.
E, więc <laughs> i zaliczę ci to, jeżeli zmieścisz się, uwaga, w piętnastu sekundach i nic a nic nie sfałszujesz.
Dobra, to czekaj, buty, buty ściągnąłem.
Jak powiem Cribs, to masz e, piętnaście sekund, dobra? Cribs!
<laughs> Czas minął, słuchaj, no to było, to było, to była bardzo szybka próba. E, niestety, <laughs> nie załamuj się. Nie każdy potrafi grać stopą na pianinie, spokojnie. Dobra, Norbert, słuchaj, weź, głęboki oddech, no nic się nie stało, no.
Ach, nie, ja jestem przyzwyczajony do takich porażek, więc...
Tak, tak. Przerżnąłeś challenge. Kara jest następująca, będziesz musiał wziąć udział w Toilet Paper Challenge, czyli przygotować stylizację z papieru toaletowego, który wszyscy mamy w czasach samoizolacji bardzo dużo, i opublikować to zdjęcie na Instagramie. Podołasz z tym, czy z tym nie podołasz?
No dobra. No spróbuję.
Nie no, musisz z tym podołać. Masz dużo papieru toaletowego?
Właśnie niewiele, więc ta stylizacja może być bardzo intymna.
Smoła, chyba widziałam już większość zakątków twojego mieszkania, chyba że jest jeszcze coś, co chcesz mi pokazać.
Tego niestety już nic więcej tu nie znajdziemy.
No, okej, no to fajnie było.
Bardzo mi było miło. Sam przez ten czas odkryłem rzeczy, których dawno nie w swoim mieszkaniu nie eksplorowałem, więc, więc miło mi jest również.
To dziękuję ci serdecznie. No to co, musimy chyba zrobić wyjazd z twojej chałupy.
Dziękuję. No tak, no teraz też musicie po prostu stąd wyjść, drodzy Państwo, ponieważ yy, lecę za chwilę do sklepu na zakupy dwutygodniowe, więc bardzo Wam dziękuję. No i żegnam.
Aha. No dobra, to żegnam. Do zobaczenia na tej domówce sławetnej u ciebie, jak już się uda.
Pa, pa, trzymajcie się.